Siema, ja jestem Draget, a to jest kolejna część naszej serii Real Minecraft. Okej. W tym odcinku... Dobra, jest noc i deszcz. E, chciałem skoczyć po prostu i połazić z wami po jaskiniach. Okej. Ach, jak pięknie. Nie sądzicie? No to... idziemy. Witam cię, Nestorze. Co z moją willą? Tak, wiem, że jest niedokończona. O matko. Ciągle coś tam buduję, czy wykopy, czy wydobywam, to gram na peaceful czasem. No i... No i tak. Wow, bam. Ach. I będziemy teraz szukać, to znaczy... Nie będziemy szukać, bo ja wiem, gdzie jest jaskinia, do której zmierzam. Ale wy tego zapewne nie wiecie. O, tutaj zrobię chyba z tych lilii wodnych przejście przez całe bagna. Chociaż... E, dobra tam. Mm, ja chcę ląd. Zauważyliście, że <clears throat> od wersji jeden zero zero yy, kałamarnice zaczęły umieć pływać? I to dobrze. Okej. Nie wiem, ile odcinków będę łaził po tej jaskini. Jest ona dość duża. To znaczy, wydaje się dość duża. Jak tam wszedłem na chwilę. A tu co? Nie, dobra. To się nie wydaje zbyt duża. Hmm. Lećmy dalej. Tak w ogóle to na czym polega to, że dziewiąty odcinek oglądało prawie tyle osób, co pierwszy? siedemdziesiąt osób oglądało dziewiąty odcinek, to znaczy ma siedemdziesiąt wyświetleń. Nie wiem, czemu jest na niego taki popyt. No, u mnie na kanale to jest dość duży.
Nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że znajdę tu jaskinię. Dobra, to znaczy wiem, gdzie ona jest. Ym... Mam tutaj papu na dość długo. Ogólnie to ja się żywię ostatnio w Minecrafcie prawie tylko arbuzami. Się najbardziej opłacają. Nigdy się nie kończą. Przynajmniej mi. Ciągle rosną nowe. Mam dość dużą tą plantację właściwie. O, jest już jaskinia. Spoiler, że będzie ona na jaskini. Ale przekonacie się niebawem. Uuu. Dobra, to wyszło, że im... Nie, nie będę krytykował nocza. Albo to. To powinno być takiego koloru jak to. Oj, komuś się nie chce. <gasps> Przejście takie... Dobra, nieważne. Nie będę tutaj odcieniów trawy sobie patrzył. Tutaj jest wieżyczka, z której potem spadłem. I wydobędę tutaj jeszcze trochę piasku, bo nie chcę sobie niszczyć naturalnego klimatu tamtej pustyni. Oj, sorry. Mnie coś wzięło na kaszlanie. Pozwólcie chwilę, że wyłączę hamachi. Dobra. Okej. Lecim dalej. Ty, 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 ty. Niby niepozorne. Ale czy aż tak? Siu. No i weszliśmy do raju dla Minecrafterów. Tak, właśnie o to chodziło. Do raju dla Minecrafterów. Uuuu. Ops. Niby już tutaj byłem, ale nie wiem, gdzie wtedy byłem. Tak, wiem. Powinienem trochę to bardziej oznaczać. Never mind. Okej. Lecimy tutaj teraz. O, wungiel? Wungiel, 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 wungiel. wungiel. Nie, nie było wungla. Cóż to za piękne źródło! A teraz wynocha. A się jasno zrobiło. O! Tutaj właśnie byłem. Patrzcie, jakie to jest ogromne. Ale zanim to zobaczycie, wykopmy wungiel. U mnie ciągle są niedobory, bo ciągle coś przepalam, bo... Bo tak.
Jak zrobię większość z tych takich ważniejszych rzeczy. Ops. Typu, nie wiem, te kopuły różne, świątynię słonecznego gostka. Tak, tak będzie się nazywał mój Bóg. I koniec. Wiem, że głupio i dziecinnie, ale tak się będzie nazywał. Ach, mówię, jakbym miał zatkany nos, ale dobra tam. Wkurza mnie mój głos, wiecie? Po prostu, jak sobie odtwarzam te filmiki, mój głos mnie wkurza, nie wiem jak was. Was, z piętnaście osób. Tak ogólnie to teraz be- będę próbował. Oj, ojej, ojej, oj, Draget, Draget, Draget. Oświetlaj nam tą drogę. Ogólnie to proszę was o łapki, wiem, ty głupi sępie. Ym, I o to, abyście subskrybowali mój kanał i, i łapkowali, i polecali go innym osobom, które grają w Minecrafta i mówili, żeby oni mnie polecali i tak dalej, i tak dalej, żeby mnie poznało trochę osób jednak. Żebym miał trochę więcej niż dwanaście wyświetleń na większości filmików. To znaczy nie wiem na, czy na większości, ale na... Oj, dobra, nieważne. Wracamy do tematu. Bo jestem tak ciekawy. Uderzajmy kilofem o tą czarną, szarą, szaro-białą skałę. O, kurde. Od dawno nie miałem takiej adrenaliny. Ła. No, chyba tego już za dużo na, ty, na jeden dzień. <gasps> Żelazo. Czemu ja się tak cieszę? Mam kilka staków żelaza. Nieważne. Ciekawe, czy diamenty jakieś znajdę. Nieważne, mam nadzieję, że tak. Op. Dobra. <gasps> Wungiel. Jeżeli komuś ktoś nie lubi filmików, w którym ktoś tylko łazi, przeżywa jakieś przygody w tych kopalniach, jaskiniach i wydobywa sobie wungiel i inne duperelki minecraftowe, <gasps> ale mam fajną łapkę. To niech oświetli sobie korytarz. E, to niech nie ogląda przyszłych filmików, e, czyli nie wiem, póki nie zwiedzę tej jaskini. O, już jednego staka zebrałem. E, wungla.
Ops. A. Okej. Lecimy dalej. Teraz będę od was pamiętał, żeby wam oświetlać tą drogę. Sprintuj, sprintuj. Na serio, sprint to jest najlepsza rzecz, którą tutaj dodali. Jest to taka epickość. Jeszcze teraz prawie nie, poru- nie poruszam bez sprintu. O. A. Jeszcze jeden. Ale dancing. Ludzie. Monster Party. Uć. Wow. Ale tu fajnie. Wiem, że tu byłem już, ale dobra. Nie! Jeszcze nie umieram. Chodź, come on. Wow. Ha. Szósty level. Lubię lapis lazuli. He, he. Lubię lapis lazuli. He. Nieważne. Szczere wyznanie Drageta. Lubię lapis lazuli. Ale teraz blisko trzymam mikrofon buzi. Chyba do niego chucham. He, he, he. Chwila, ja mam łopatkę. Ja mam łopatkę. Ma, ha, ha. I mam drugi sword. Ma, ha, ha. O, słyszę kolejne szkieleciki. Nie wiem jak wy, ale ja tak. Wow. What the hell are you, are you doing here? Co emo? Zielony emo. Oh fuck. Schista jeden, Albańczyk. Jeszcze powinni taką dodać. Albo zresztą, nie powiem wam o animacji dźwiękowej, którą powinny mieć creepery. I by była epicka. Ogólnie to chyba zrobię tutaj bazę przystankową i skrzynkę i workbencha.
Okej. Zostawiłem. Auć. Włosy mi się zaplątały w to. <laughs> W słuchawki. Sorry, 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 sorry. Ale fail. Ała, to nie było przyjemne. Już. Sorry, że zamiotanie tym mikrofonem. Ale dobra tam. Wybaczycie mi chyba. Ach. Ja, ja, ja. Ops. Wow. Dawaj expo. Give me exp. Gimme, gimme, gimme. Gimme, gimme money. A. Ha. Widzicie, jak się go pozbyłem? O. Na którym my jesteśmy poziomie? Ja dwadzieścia osiem. To tam w ogóle. Nie będzie diamentów. Okej, lecimy dalej. I tutaj będzie koniec pierwszego partu. Commentations, subscriptions i łapkations. Na razie.